Dziecko słyszy, więc widzi. Bajki dla dzieci. Na ratunek Garfikowi. Garfik był jeszcze bardzo młodym, rudym kotkiem, więc całymi dniami miał ochotę na psoty. Razu pewnego wybiegł z domu z samego rana i ruszył w stronę ulubionego parku. Skakał po ławkach, kamieniach i koszach na śmieci. Jednak to nie wystarczało Garfikowi. Muszę wspiąć się jeszcze wyżej, mówił do siebie. Długo rozglądał się za swoim wymarzonym drzewem. Znalazł je niemal na końcu dużego parku. Było idealne, wysokie, gęste, miało silne gałęzie. Ruszam do góry! Krzyknął i już miał wbiegać na drzewo, kiedy usłyszał nieznany mu głos. <clears throat> Jesteś pewien? Spytała wiewiórka Zosia. Jesteś pewien, że chcesz wejść akurat na to drzewo? Jasne, że jestem pewien, odpowiedział Garfik. Jest wspaniałe. Jest najwyższe w całym lesie, ogromne i bardzo niebezpieczne, skomentowała Zosia. Widziałam już takich chojraków jak ty, kotku. Nie jeden wleciał na górę najszybciej jak się da, żeby potem mieć problem z zejściem. Co ty mówisz? Oburzył się Garfik. Nie ma takiego drzewa, na które nie mógłbym się wspiąć i z którego nie mógłbym zejść. Idę. Jesteś bardzo pewny siebie, kotku. No ale te koty, które musieli stamtąd ściągać strażacy, też były takie jak ty. Jak chcesz, rudzielcu, żeby nie było, że nie ostrzegałam. Garfik zastanowił się przez chwilę. Dlaczego ta wiewiórka chce mu popsuć tak piękny dzień? Skąd ona może wiedzieć, jak świetnie wspina się i schodzi z drzew taki kocur jak on? Ech, ja jej pokażę, powiedział do siebie i ruszył w górę. W kilka sekund był już niemal na szczycie drzewa. Wspinał się znakomicie. Z góry miał piękny widok, który obejmował cały park, ale i osiedle za parkiem, a nawet rzekę, która przecież była bardzo daleko. Z tak wysokiego drzewa nawet ona była widoczna. Garfik upajał się widokiem i sukcesem we wchodzeniu na taką wysokość. Powoli robiło się ciemno, więc Garfik postanowił wracać do domu. Jednak kiedy spojrzał w dół, by znaleźć odpowiednią gałąź, poczuł coś dziwnego. <clears throat> I co? Teraz się boisz? Wiewiórka Zosia pojawiła się znikąd. Ja niczego się nie boję, żachnął się Garfik. Może i jestem malutka, ale nie jestem głupia, kotku. Widzę, że się boisz. Prawie wszystkie koty, które się tu wspinały, oblatywał strach, kiedy tylko miały zacząć schodzić na dół. Garfik wziął głęboki oddech. Było bardzo wysoko, a on faktycznie bał się zejść. I co mam teraz zrobić? Spytał wiewiórki. Jak to co? Poprosić o pomoc. Musisz miauczeć, aż któryś z tych ludzi, którzy spacerują po parku, wezwie straż pożarną. Prosić o pomoc? Ja jestem odważnym kotem. Nigdy nie poproszę o pomoc. Wiewiórka roześmiała się. Z czego się śmiejesz? Spytał Garfik.
Odwagą jest właśnie prosić o pomoc, kiedy jej potrzebujesz, kocie. Te słowa zaimponowały Garfikowi. Wiewiórka Zosia była bardzo mądrym zwierzątkiem. W parku robiło się naprawdę ciemno, więc Garfik zaczął miauczeć. Miał nadzieję, że ktoś go usłyszy. Zosia pomogła kotkowi. Zbiegła szybko po drzewie, przecież była wiewiórką, jej wspinaczka była o wiele lepsza niż ta kocia. Biegała po parku i zwracała na siebie uwagę. Zauważyła ją mała dziewczynka, która pobiegła za uroczą wiewiórką aż pod drzewo, na którym utknął Garfik. Wtedy usłyszała miauczenie kota. Rodzice nauczyli dziewczynkę, że kiedy ktoś potrzebuje pomocy, trzeba mu jej udzielić. Sama nie mogła wspiąć się na drzewo, więc zadzwoniła pod 998. Straż przyjechała bardzo szybko. Wóz strażacki mógł wjechać do parku, ponieważ były w nim szerokie ścieżki na wypadek pożaru, czy właśnie takiego przypadku jak niesforny kot Garfik, który nie umie zejść z drzewa. Jeden ze strażaków wskoczył na wysięgnik, a drugi kierował nim tak, by mogli ściągnąć Garfika. Udało się, choć kot był mocno wystraszony. Kiedy strażacy odjechali, Garfik długo jeszcze wpatrywał się w to drzewo. <clears throat> I co, kotku? Spytała Zosia. Wspaniałe jest, ale miałaś rację, chyba sama pewność siebie nie wystarczy. Może i nie posłuchałeś mnie na dole, zauważyła wiewiórka. No ale już tam na górze poszedłeś po rozum do swojej kociej główki i wezwałeś pomoc. Nie dałbym rady sam zejść z tego drzewa. Wiem, mówiłam ci o tym, punktowała go Zosia. Ale ja tak bardzo chciałem tam wejść. Tylko że to było pierwsze drzewo w tym parku, na które się wspinałem. I to był błąd, powiedziała Zosia. Jesteś kotem, koty uwielbiają się wspinać. Ale masz jeszcze mleko pod nosem, jesteś malutki. Więc może spróbuj najpierw z małymi drzewami, co? Znowu masz rację, powiedział Garfik. Jesteś najmądrzejszą wiewiórką, jaką znam. A ile ich znasz? Spytała. No, jedną, ale jaką mądrą. Lecę do domu. Dziękuję ci za pomoc i dobrą lekcję. Nie ma problemu. I tak nie miałam już za dużo roboty na dzisiaj. Uśmiechnęła się Zosia i pomachała Garfikowi na pożegnanie, gdyż ten już dawno był po drugiej stronie parku. Koniec. Dziecko słyszy, więc widzi. Bajki dla dzieci.